Cześć, naszym nowym gościem Bartek Sobstyl, drużyna CTO Volley. Cześć Bartek, nie wiem.
Cześć, dzięki za zaproszenie przede wszystkim.
A nie ma za co. Słuchaj, nie, właśnie za chwilę pewnie zmienisz zdanie, bo jest taka sytuacja, że bardzo często naprawdę zdarza się, że osoba, która tutaj przychodzi do wywiadu, pręży muskuły, po chwili wychodzi na parkiet i przegrywa wraz ze swoją drużyną. Zwykło się mówić, że jest coś takiego jak klątwa wywiadu Siatkarskiej Ligi Trójmiasta. Nie wspominałem celowo o tym
No właśnie chciałem powiedzieć, że szkoda mi, że przed wywiadem nic nie powiedziałeś, ale...
przed dzisiejszymi spotkaniami, bo te spotkania są dzisiaj dla Was bardzo ważne. Czy w Malborku przed dzisiejszym meczem zostały odpalone kalkulatory?
Myślę, że nie. Znaczy wiadomo, że jak wygramy za komplet punktów, tak, to zapewnimy sobie to pierwsze miejsce, ale myślę, że na spokojnie i że ta klątwa zostanie przełamana, także jakoś tak myślę, że na spokojnie sobie do tego podejdziemy i tyle.
Mhm. Mhm. Macie 5 punktów przewagi po rundzie zasadniczej. No wczoraj też wyniki się dla Was dobrze ułożyły, bo Merkury podzielił się punktami ze Speednetem. Obecnie macie 5 punktów przewagi, 4 kolejki do końca. No, jak się zwykło mówić o takich drużynach, które na ostatniej prostej mogłyby poślizgnąć się na skórce od banana i ostatecznie odpaść i przegrać ten tytuł.
No wiesz co, już myślę, że wiele w tym sezonie rzeczy niesamowitych się wydarzyło, więc mam nadzieję, że to nie będzie jedną z nich.
Mhm.
A że chyba wyjątkowo mamy tak, że pod koniec jeszcze tego sezonu frekwencja nam dopisuje z tego co wiem, z tego co widziałem, także myślę, że o to bym był spokojny i myślę, że będzie dobrze.
Maciek Szymula napisał mi przed dzisiejszymi spotkaniami, że są one dla Was na tyle ważne, że dzisiaj macie komplet graczy praktycznie, natomiast za 2 tygodnie, bo za tydzień nie występujecie, mogą być potencjalnie bardzo duże problemy kadrowe, więc potencjalnie mógłby być za 2 tygodnie większy problem z osiągnięciem korzystnych wyników. Czy jakoś specjalnie podchodzicie do dzisiejszych spotkań, czy nie skupiacie się na tej sytuacji w tabeli i po prostu chcecie wygrać za komplet punktów?
Dziś dlatego tutaj stoję taki wyluzowany, bo już Maciek na mnie tą presję nałożył, a nie ty tym początkowym informacjom w wywiadzie. No zobaczymy, no jakby to jest tak wszystko nieprzewidywalne, jak myślę sam wiesz i wy wszyscy wiecie, że wszystko się może zdarzyć, ale mam nadzieję, że już dzisiaj zagramy, może nie, że zagramy swoje, bo zawsze się śmiejemy, że jak gramy swoje, to zaczynamy od 0,5 na przykład, czy jeszcze więcej, ale że będzie spoko na tyle mamy, myślę, tak jak sam powiedziałeś, frekwencję chyba utrzymaną na spoko poziomie, że powinno być okej.
Mhm. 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 Szeroka kadra w waszej drużynie. Czy nie ma czegoś takiego, że pojawiają się gdzieś pewne problemy, że jeden chciałby grać więcej, drugi mniej i czy takiego problemu nie ma? Bo kilka drużyn w siatkarskiej Lidze Trójmiasta borykało się wcześniej z takimi problemami, że przy szerokiej kadrze No tej gry było stosunkowo mało dla poszczególnych zawodników. Czy ten problem Was nie dotyka jako CTO Volley?
Wiesz co, no, jest sporo nawet, no zresztą nie wszyscy, myślę, że ci, którzy, no część zawodników przychodzi, część odchodzi, ale myślę, że u nas jest na tyle to fajne, że my rzeczywiście wszyscy znamy się no, od kilkunastu lat i to tak, że graliśmy ze sobą czy na początek w Malborku, czy gdzieś tam, czy na plaży, czy naprawdę w przeróżnych miejscach i myślę, że też przychodzimy po to tutaj, że wiadomo, żeby pograć w siatkówkę, ale też po to, żeby się spotkać ze swoimi znajomymi i to jest chyba najfajniejsze, że jakby dopóki wygrywamy, a że na razie wygrywamy, to jest okej, i mam nadzieję, że będzie tak dalej i raczej takiej sytuacji chyba nie ma.
Jesteście drużyną tylko na boisku, czy poza również spotykacie się? Gdzieś tutaj jakaś, że tak powiem, szeroko rozumiana integracja się odbywa?
Na turnieju B na przykład. No, myślę, że też poza, bo to, co powiedziałem, to, że się znamy od kilkunastu lat, to nie jest jakiś tam frazes, tylko rzeczywiście jesteśmy znajomymi też poza boiskiem, więc zawsze miło też się zobaczyć i w takich normalnych już życiowych sytuacjach, także jak najbardziej i jedno, i drugie.
Niezbyt często zdarza się sytuacja, że w jednej drużynie gra dwóch braci. Jak to wygląda u Was? Czy tutaj gdzieś tam na linii, wiadomo jak to z braćmi, niekiedy dochodzi do jakichś kłótni, nie ma jakichś tarć pomiędzy wami grając, czy jak gdyby zostawiacie to na boku?
Nie, grając raczej nie. Wiesz co, my jak dopóki ja i Adam nie poszliśmy na studia, to raczej nie za bardzo ze sobą przepadaliśmy, a od kilku lat raczej mamy, no myślę, że jesteśmy swoimi jednymi z najlepszych znajomych i przyjaciół, także akurat tego absolutnie nie ma. A jeszcze to, co powiedziałem wcześniej, że traktujemy to wszyscy jako zabawę, to jeszcze tylko tak pozytywnie podbudowuję, więc absolutnie takich rzeczy nie ma.
To super, gratulacje, bo nie wszędzie tak jest.
No, zdaję sobie sprawę.
Poza siatkarską Ligą Trójmiasta jeździcie również na turnieje. Teraz za tydzień albo za 2 tygodnie czeka Was turniej w Giżycku. No, tak patrząc na te wasze amatorskie rozgrywki, no to jesteście multimedalistami, gdzie jedziecie tam, można powiedzieć, wygrywacie. Ostatnio było troszeczkę gorzej chyba w Warszawie, w ćwierćfinale gdzieś tam odpadliście. Natomiast co dla zasady, to tych sukcesów jest naprawdę dużo.
Tak.
Z jakim nastawieniem do Giżycka jedziecie?
Wiesz co, no ja niestety nie jadę, a bardzo ubolewam, bo wiem, że to jest fajny turniej nie tylko od tej strony sportowej, tylko raczej od tej drugiej.
Okej. Ja słyszałem, że ten bankiet jest lepszy niż ta sama gra.
Też tak właśnie słyszałem. Jeszcze fakt, że turniej się kończy w sobotę, a nie w niedzielę, jest jeszcze fajniejszy i ten rejs łódką, mam nadzieję, że za rok może doświadczę. A z czego to wynika? Ciężko mi powiedzieć, ale też zawsze jeżdżąc na te turnieje, nawet jak mamy jakieś braki kadrowe, to też tutaj innych chłopaków z Trójmiasta, którzy są naszymi znajomymi, zawsze sobie dobieramy.
Mhm.
I myślę, że to jest chyba taka nasza siła, że rzeczywiście no to zgranie gdzieś tam, no pewnie z dawnych lat to może takie trochę wyolbrzymienie, ale na pewno no milej się zawsze gra obok kogoś, kto rzeczywiście jest twoim kumplem, a nie tylko patrzenie na to, czy wygramy, czy przegramy, bo to tak naprawdę na koniec ma mniejsze znaczenie.
Mhm. Mhm. Wróćmy na sekundę do siatkarskiej Ligi Trójmiasta. Który z tych spotkań z rundy zasadniczej był dla Was najtrudniejszym?
Wiesz co, no, właśnie tak nawet jadąc tutaj, tak sobie o tym myślałem i myślę, że sporo było takich o tyle, że we wcześniejszych jakichś sezonach, z tego co ja pamiętam, było tak, że przegrywaliśmy jakieś sety na przewagi, teraz chyba zdecydowaną większość z nich się udało wygrać w końcu.
Mhm. Mhm.
Jakiegoś takiego jednego nie zapamiętałem, ale fajnie też, że można sobie fajnie pograć i to jest, myślę, że najważniejsze i że sporo drużyn już jest takich, że rzeczywiście ten poziom jest super.
Mhm.
Szczególnie, że teraz właśnie przebierałem się w szatni i widziałem, że kolejne jakieś wzmocnienia wśród naszych przeciwników, ale to tym fajnie, no bo po prostu tym fajniejsza zabawa na boisku, także super.
Ochroniarz, dowiedziawszy się, że dzisiaj być może będziecie świętować mistrzostwo, pytał, czy jest potrzeba, aby przeszukać wam torby. Powiedziałem, że nie ma, aczkolwiek pewnie jakiś szampan jest przygotowany w którejś z toreb.
To już Maćka, wiesz, trzeba pytać.
Maciek zadbał o zaopatrzenie, tak?
<laughs> Tak, Maciek tutaj najpierw wywiera presję, ale później też jest tym pierwszym na pewno, który daje okrzyk do celebracji, przepraszam. Także mam nadzieję, że akurat Maćka torby pan ochroniarz nie sprawdzi.
Życzę wam powodzenia i do zobaczenia na sali. Dzięki.
Nie dziękuję.